Jest ciepły letni wieczór, ognisko albo grill rozpalone, kiełbaska zaraz będzie, a tu nagle bzz, potem bzz, potem bzz, bzz. Więc bierzesz coś takiego, spryskujesz się i komarów nie ma. Ale jak to działa? Jaki związek chemiczny? Związek chemiczny? No gdzie ona jest? Związek chemiczny. <clears throat> A, no tu pani jest.
Oui, i co?
No to ja pytam co?
Ale co?
Co odstrasza komary w tym preparacie?
Ikarydyna.
I tyle?
Oui.
Pani Mario, pani nie zna tego związku.
Nie znam.
Ale może chce pani poznać?
Oui, bien sûr, opowiedz mi, j'adore la chimie.
<laughs> No to ikarydyna to taki związek supernowy, bo opracowany w 2005 roku, a dopiero w 2022 dopuszczony do obrotu w Unii Europejskiej.
Wow, co ten XXI wiek? Unia Europejska?
No jest takie coś teraz, ale ja pani nie opowiem, może ktoś inny. Teraz ikarydyna.
Oui, ikarydyna.
Ikarydyna to związek chemiczny z grupy piperydyn.
Piperydyny, to znam. Piper po łacinie znaczy pieprz. Piperyna to taki związek, który pieprzowi nadaje ostry zapach.
Tak, tak. No i nie do końca jeszcze wiadomo, jak ona działa. Albo ikarydyna ma taki zapach, który jest drażniący dla komara, albo zmniejsza lotność substancji zapachowych, mieszając się z nimi.
Czyli maskuje zapach skóry i komar nie przylatuje. Génial!
No i ta ikarydyna, ona powoli wypiera poprzedni związek odstraszający komary, czyli DEET.
DEET? Rozwiń.
A NN-dietylo-m-toluamid.
O tak, jestem w stanie to sobie wyobrazić, ale co jest z nim nie tak?
No może reagować drażniąco na skórę i reagować z tworzywami sztucznymi, czy na przykład ubraniem.
A oui, no to trzeba czytać składy i wybrać preparaty z ikaridyny.
Wow, mądre.
To ja sobie pożyczę tę buteleczkę, akurat pojutrze jedziemy z mon Pierre na piknik.